Cześć, Wycieczki Irlandia, mam na imię Sebastian, a dzisiaj jesteśmy na, na jeziorze Lough Mask, czy Mask. W planie mamy zobaczyć, jest tutaj wyspa, na której są stare zabytki kościoła. Jedna jest wyspa niby z jakimś zabytkiem jakiegoś zamku. Sprawdzimy to, zanim zrobimy to jakąkolwiek wycieczkę. To co? Zapraszam do oglądania. To są te góry, co byliśmy na biwaku w nich, te po prawej. Szliśmy najpierw tymi po lewej, co są, a potem przeszli na tą prawą stronę. A potem z nich zeszli, bo już nie dało się czuć tymi. Tutaj na tej wyspie domek drewniany, taka szopka, ławeczka. Nie wiem, czy to dla wędkarzy, czy dla tych, którzy chcą tutaj na dziko zanocować na tej wyspie. Ładnie tutaj. Dopływamy już do wyspy, na której są ruiny, za, e, ruiny kościoła. Tutaj ma być. Też jest jakaś drewniana budka z tego co widać, ławeczki są. Zobaczymy, co to jest. Chyba bardziej z prawej trzeba wpłynąć, nie? Tam jest tak spokojnie. Takie luksusy, ławeczka jest, grill i nawet miejsce, gdzie można się chyba przenocować. Tutaj, tutaj nawet jest taka szopa z, wi- z widokiem na gwiazdy. Sucha. Można spać, są nawet ten papier toaletowy jest, jakby co. Dwa grille, kółko ratownicze, nawet jakiś ten węgiel drzewny. Tutaj przed tym jest ławeczka, grill, a my jesteśmy tam. Tam są nasze kajaki na tych, na tym brzegu.
To co, w koło czy nie?
Nie no, płyniemy teraz do tej wyspy tam.
Do której?
No gdzie jest ten zamek? Bo ale to już przy tym wyjściu, tak i tam, tam musimy płynąć, wiesz?
Dobra, to prowadź, nie wiem gdzie.
Jesteśmy na wyspie, gdzie jest zamek. To co, idziemy go szukać. Coś tu jest, powoli. No, widać, że duży był zamek, ale wszystko pozarastało. Wszystko, wszystkie mury są zarośnięte bluszczem. To jest jakiś chyba widok. Ładne drzewo na środku. To co, my będziemy się żegnać. Udało nam się zobaczyć zamek. Kościół był tak zarośnięty, że nie szukaliśmy go. Mieliśmy fajną rozmowę z lokalnymi wędkarzami. Udało nam się zrobić prawie osiem i pół kilometra. To co, ja będę się żegnał i do zobaczenia na kolejnej wycieczce. Cześć!